No dzień dobry wszystkim, witamy Was serdecznie, ja i Jana. Idziemy teraz po prostu spędzić trochę czasu razem. Chcemy wykorzystać jeszcze moment, póki mama jest i wyjeżdża za niedługo wieczorem, ma pociąg, także wraca do Buzo. No a my idziemy po prostu tak dosłownie na godzinkę razem spędzić czas, ponieważ dzisiaj są Any urodziny, <laughs> także la mulți ani, <laughs> wszystkiego najlepszego.
Dziękuję. Cześć.
No i zapraszamy Was na tego vloga, który będzie i z Aną, i osobno będę nagrywał później z Karimem.
Buziaki.
Gdzie idziemy, Ana? W jakie miejsce? Gdzie idziemy dokładnie, co?
First I wanted to... I can speak in English now <laughs> because I don't know so much Polish, po polsku.
Yes, please. <laughs> Tak, proszę. Ty nie umiesz po polsku?
<laughs> Trochę.
<laughs> No. Troszkę, tak?
<laughs> Troszkę.
<laughs>
First I wanted to go in some place where we were also with Karim, and they have some playground, but I remember it's some nice coffee terrace or how it is, coffee shop.
Yes.
Here in this path where we are walking with Karim.
Okay. In our neighborhood.
Yes.
<laughs>
And we'll go to try to see what they have there.
Okay. We are going to try something to drink possibly, but I want to ask you, what is your birthday gift and how did you spend your today's day? <laughs>
Today wasn't so, <laughs> how to say, so happy because Karim is sick. He has the problems with the ears. And I, how to say, I set up my mind that I will celebrate when he will be healthy. <laughs> But yes.
Yes, and you have already some plan, yes? Can you say what is the plan to celebrate in?
And I want to have a day only for me. It is <laughs> to relax, to go to spa, go to hairdresser, make my hair.
Okay.
And this is my dream.
Okay, and this dream will come true in the next week, <laughs> yes?
<laughs> Yes.
Okay.
Yes, but today also was some surprise flowers from my husband.
Oh. Ah, yes, that's right.
We ordered sushi.
Tak, jedliśmy sushi.
And Mama made me some nice cake, like panettone. And
Yes, that's right. Okay.
it was a lot of wishes <laughs> from my family and friends, and was feel little that is my birthday.
Yes. Okay, that's great. Okay, let's go to
Now this little escape.
this place. <laughs> Yes, from the routine.
<laughs> Even Karim is not so good, but we let him in good hands.
Yes, that's right. Let's go. Musimy przejść na drugą stronę ulicy i nawet <laughs> nie spodziewałem się, że to jest...
Come, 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 come.
Anna mówi o tym miejscu tutaj. Także tu idziemy zobaczyć, co jest ciekawego. Siądziemy sobie, no i coś zamówimy dobrego.
Wyszliśmy właśnie z tego lokalu, było przyjemnie. Jak ja zawsze powtarzam, najważniejsze są wspólnie spędzone chwile, to jest coś, czego nam nikt nie zabierze. No i cieszymy się z Aną po prostu, że spędziliśmy razem czas. Było fajnie? <laughs> Tak, no to dobrze.
Tak. Bardzo fajnie.
<laughs> Porozmawialiśmy trochę, w dobrym humorze jesteśmy, tak. No i co? I wracamy teraz do domu, bo już trzeba iść do Karima. No i co więcej, będę dalej kontynuował tego vloga razem z nim. A jeszcze chciałem się zapytać Any. I want to ask you one question, just a short question and short answer.
<laughs> Okay, because I like to speak how you are.
<laughs> No, because as I said, I don't have time to make a lot of translations, the subtitles.
Okay. Okay.
What was your the best birthday since you met me?
In Poland first year.
In Poland? Yes, first year in Poland. Why?
When we met. Because it was first year when I had something close to my soul.
<laughs> Yes, really?
<laughs> Yes.
And you remember, today even I sent you some pictures from the Facebook. Yes, and there were pictures how we spent our time. We were in the restaurant. It was some flowers, roses. I remember I bought you the healthy cake.
Yes, <laughs> without sugar.
<laughs>
Like for diabetics.
Yes, it was like sernik, Polish sernik.
<laughs>
Yes, it was really nice. And I remember we were in some restaurant, Trattoria or something, yes. And you tried first time tomato soup. <laughs> And for you it was strange. <laughs> Because
Yeah, it was short question and short answer, but <laughs>
I can't, <laughs> yes, I can't be, I can't be quiet, yes, okay, <laughs> let's go home.
you can short <laughs> the speaking. <laughs>
<laughs> Salutari, pozdrawiamy. Jesteśmy już w domu, przyszliśmy za Aną. Czas na Karima, który sobie teraz je kolację. Ma ryż ugotowany, kawałeczek ziemniaczka i marchewkę, także takie sobie je. Karim, dobre masz? Smakuje ci? Tak? <laughs> Zawsze mówisz tak? Co? Jak to jest, Karimku? Jak to jest? Smakuje ci? Pokaż się tutaj. Smacznego ci życzę. Czemu ci mama podjada? A, bo gorąco jest, dobre.
No jedz sobie smacznego.
Widzisz?
Frige to znaczy parzy, tak? Powiedz, Karim, woda. Do, pięknie mówisz. Pięknie, zjedz sobie i zaraz jeszcze coś może powiesz ciekawego, czy nie? A ja ostatnio na tamtym kanale, a pan mówisz właśnie, <laughs> jak chciałem o wodzie, Karim, powiedzieć, że przechowywamy wodę w takich butelkach, widzicie, szklanych. Ta butelka jest po mleku i po prostu ja przelewam, czy Anna, no ktokolwiek po prostu natrafi, jak ta butelka się kończy, woda w niej. Mam jeszcze drugą, ale i dwie trzymamy w lodówce. Woda z filtra jest nalana, żeby była taka świeża, zimna, prosto z lodówki, także taką stosujemy praktykę.
Mai mănâncă puțin.
Woda, Karim, tak? Woda?
Mai mănâncă puțin.
Powiedz woda. No i powiedz woda po polsku. Teraz pijesz sobie? No to pij sobie, pij. No smacznego i zaraz powiesz coś jeszcze. To będzie film o tobie, jak mówisz. Powiedz ręce do góry, znaczy zrób ręce do góry. Brawo! <laughs> Proszę, jak ładnie zrobiłeś ręce do góry. A gdzie masz nos? Tu, pięknie. A gdzie jest ucho?
Nu vrei?
Nie chcesz?
Ia spune lui tata ucho.
Gdzie jest ucho? Gdzie jest ucho? Pokaż, gdzie jest ucho. Karim, pokażesz?
Stai să mănânc puțin, că mi-e foame.
A, musisz zjeść, bo najpierw jedzenie jest ważniejsze, a później ten woda, <laughs> tak? No to masz napij się wody troszkę, Karim, napij się.
Mănânc o lingură, bea o lingură de apă.
No, napij się, tak.
Gdzie jest ucho?
Gdzie jest ucho? Jeszcze musisz przekąsić i dopiero wtedy powiesz, tak? Gdzie jest ucho? Pokaż. Pokaż, gdzie jest ucho, Karim. Gdzie jest ucho? Tu jest ucho, brawo, jesteś zdolny młody chłopak. Ryż, tak, <laughs> powiedz ryż. Ryż.
Rys?
Ryż, ż, ż na końcu. Ryż.
Ryż?
Ryż. <laughs> Trudne słowo? Difficult?
Ryż?
Ryż. Difficult?
Ia mama, ryż!
Jedz ryż.
Jedz ryż! Ryż!
<laughs> Ona mówi po polsku też. Jedz ryż.
Ryż!
<laughs> Jedz ryż. <laughs> Powiedz ryż.
Spune ryż!
Ryż to za trudne słowo. Tak mówisz? Tak mówisz ryż?
Așa vorbește el. Cum vorbești pe poloneză?
Tak się mówi po polsku, tak? Ale sobie jajca robisz, piszk. Dobra woda, Karim. Powiedz woda. Powiedz woda. Do, pięknie. A zrób jeszcze au. Pięknie, pięknie. Jestem dumny z ciebie. Wyszedłem sobie na balkon, żeby wam jeszcze tutaj powiedzieć, bo nie wiem, gorąco w tej kuchni jest. Dzisiaj mamy 27 stopni. To i tak już nie ma takich upałów, jak były wcześniej. Już nie jest po 40 stopni, także jest o wiele przyjemniej, ale i tak jest jeszcze trochę za ciepło. I chciałem wam powiedzieć, dlaczego Karim je akurat tak, nie wiem, takie jałowe jedzenie. Brzuch go bolał w nocy. To jest raz, dwa, że miał jeszcze przez ostatnie dni tą gorączkę i tak dalej. Także takie jakieś rzeczy, widzicie, coś bardziej w takiej konsystencji, takiej papkowatej i tak dalej.
No i po prostu tak na razie je, tak. Później jak już będzie w lepszej formie, już przynajmniej nie gorączkuje teraz, no to zobaczymy, co będzie tam dalej. Ja raczej to jak my gdzieś tam, no albo nie wiem, to jak zawsze warzywa, dużo warzyw w Karimie w ogóle, bo warzywa są chyba zdrowe. <laughs> Nie wiem, wypowiedzcie się w komentarzach. Dobra, idę tam jeszcze na chwilę do Karima i do Any. Karim, a nie śpiewaliśmy mamie dzisiaj 100 lat, co? Czy śpiewaliśmy? Nie śpiewaliśmy. Zaśpiewamy 100 lat? 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, <laughs> jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. <laughs> A kto? Ana, mama. <laughs> Ana Maria, mama. <laughs> Bo tu są dwa.
100 lat, 100 lat.
Teraz, <laughs> tak, Ana nawet umie. Ty byś chciał zaśpiewać Karim? Śpiewaj. Czy nie?
Jeszcze raz.
Jeszcze raz.
<laughs> Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz.
<laughs> Ale jesteś Karim, pisz.
Spune ryż.
Chciałeś tutaj vlogować? No co to machasz mi palcem, że nie wolno?
Așa, bravo!
Nie wolno? Tak nie?
Așa, cu mâna.
A jak się robi nie, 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 nie? No właśnie, tak się robi, nie, nie, tak.
Și tac.
A tak jeszcze nie umiesz zrobić. <laughs> Ciężko ci tą głową zrobić do góry i na dół, a na boki potrafisz, tak.
Like he's telling, tak. He's told today for my mother, tak.
Powiedział do twojej mamy, tak? <laughs> Tak, no widzisz.
Și pupa?
Powiedz pupa. Pupa, prawo. Pupa to jest ładne słowo i łatwe do powiedzenia, <laughs> tak? Łatwe słowo pupa, no?
Żartuję się.
<laughs> Żartuję. Ja uczyłem Karima mówić kuru przy twojej mamie.
Nie.
To znaczy po prostu pupa mało ładnie po języku polskim, tak?
Go to kindergarten, he will tell kuru.
Pójdzie do przedszkola i będzie mówił, tak? No, nauczy się, będzie przeszkolony. Dzień dobry, jestem teraz na polach nicości o poranku. Chciałem jeszcze w tym vlogu dzisiejszym opowiedzieć Wam, jaka była reakcja teściowej mamy Any na to, jak Karim mówi po polsku. Ona była w ogóle bardzo zaskoczona, że on powtarza słowa po mnie. Była zaskoczona, że on rozumie, że on jest w stanie powiedzieć, pokazać, gdzie ma ucho, gdzie ma nos, gdzie ma oko. Uczę go teraz, gdzie ma nogę. I już chyba sobie zapamiętał, bo wczoraj mi pokazał, ale tego nie nagrałem. I powiem Wam, że jest coraz większy postęp. My byliśmy jakiś czas temu spotkać się, Anna właściwie chciała się spotkać z taką koleżanką i pojechaliśmy tutaj w Bukareszcie i ona ma córeczkę, która Jest w wieku Karima. Jest młodsza o 3 dni. Ale umówmy się, że te 3 dni to chyba nie robi wielkiej różnicy. Czy to byłyby 3 dni, byłaby młodsza, czy by była 3 dni starsza. Nie ma to znaczenia jakiegoś dla rozwoju dziecka. I ona nie umie nawet powiedzieć mama ani tata. Dziewczynka, gdzie dziewczynki moim zdaniem rozwijają się szybciej. Także to jest szok. A Karim jest dzieckiem dwujęzycznym. Rozumie po polsku, rozumie po rumuńsku. Rozmawiamy do niego w tych dwóch językach. Ja rozmawiam do niego po polsku jak najwięcej. Anna coraz bardziej <laughs> łapie też polski przy tym, jak ja mówię. Pyta się czasami, co to znaczy, co to znaczy. Jak czegoś nie wie, ja mówię, no to znaczy to. <laughs> I wyjaśniam. I Karim nauczył się i uczy się cały czas, tak? Bo on jeszcze te słowa powtarza tak jak powtarza. Na wodę powie do, albo powie doda. <laughs> Czasami. Jak piosenkarka. Ja mówię, Doda to jest piosenkarka taka w Polsce, popularna. Kiedyś była, nie wiem, czy dalej jest popularna. Chyba tak, wszyscy ją znają. Ale ten, i tak się śmieje, ale mówi właśnie do, jakieś inne słówka, które sobie mówi na swój sposób, ale ja rozumiem, co on chce mi przekazać, co on chce powiedzieć, bo po prostu on pokazuje też, co ten, jak latają takie wrony, to on mówi kra, kra. I on zawsze to kra. <laughs> I muszę wam powiedzieć, że właśnie teściowa była bardzo zaskoczona. Ona w ogóle się nie spodziewała, że on może rozumieć. Nawet tak się ucieszyła, bym powiedział, jak to zobaczyła, że jakie mądre dziecko, że on po prostu uczy się, że on rozumie, że ja mu powiem ręce do góry i on daje ręce do góry. Ja mówię te ręce do góry zawsze w tym momencie, jak chcę go wyjąć z wózka, bo jest mi tak łatwiej. <laughs> A poza tym on lubi te ręce podnosić do góry. Także ten, jak mówię do Karima, żeby zrobił au, jak wilczek, to też robi. Teściowa była też zaskoczona. No bo myślę, że to jest duży progres, duży postęp jak na takie dziecko, które ma niecałe 1,5 roku. No bo Karim się urodził w kwietniu. Tak, no to będzie miał 1,5 roku w październiku. Dokładnie. Myślę, że to jest naprawdę coś, z czego się można cieszyć, że on tak reaguje, że on tak jest po prostu na tyle bystrym dzieckiem, że się uczy tych słów, że ten czasami mu się nie chce powtarzać. Czasami jak mówię, to on ma swój świat. Zdarza się tak. <laughs> Ale generalnie 90 parę procent przypadków jak ten, no chyba, że jest zmęczony, no to właśnie albo zmęczony, albo jakiś głodny, nad wyraz. O, jaki ptak tam przeleciał, <laughs> ale <laughs> Normalnie. Aż się wystraszyłem, zląkłem się. No i tak to jest, także powiem wam, że właśnie ja się bardzo cieszę, że Karim tak mówi, że coraz bardziej się uczy tego mówienia, że właśnie po polsku rozumie. Dlatego dla mnie to jest bardzo ważne, żeby do niego mówić w moim języku i żeby on znał ten język. Myślę, że teściowa bardzo się ucieszyła, że jak teściu widział, że Karim mówi po polsku, to w nim nie było takich emocji jak w teściowej. Myślę, że dla teścia jest ważne to, żeby Karim mówił tylko po rumuńsku. Jemu nie zależy na tym, żeby mówił w jakimś innym języku. I nawet teść się mnie pytał, czemu ja się nie uczę rumuńskiego, bo nie uczę się go od jakiegoś czasu. Po prostu bazuję na tym poziomie, który mam, który osiągnąłem i nie chcę ani przeskoczyć gdzieś dalej. Po prostu jest mi do szczęścia potrzebne tylko to, co umiem. Gdzieś tam pójdę do sklepu i tak dalej. W różnych takich prostych sytuacjach. No i tak się umiem posługiwać tym językiem. Ja powiedziałem wtedy, że no nie, ja się nie uczę, bo straciłem <laughs> serce do Rumunii. I taka jest też dziś prawda, ale o tym nie będę robił vloga. No i tak mu po prostu powiedziałem, ale jemu by zależało, teściowi, żeby właśnie po rumuńsku, no bo to jest człowiek, który nie zna angielskiego, czy wiadomo, jakichś innych języków. Rodzice Any są prości ludzie, którzy nigdzie nie byli za granicą, nigdy, nigdy nie wyjechali za, nawet, nie wiem, do jakiegoś sąsiedniego kraju, do Bułgarii czy na Węgry, nigdzie nie byli. I oni tylko rozmawiają po rumuńsku i dla nich rumuński jest najważniejszy. Ale widzę, że dla mamy Any jest to takie, widać było taką radość, jak się śmiała, jak było widać, że się cieszy, że Karim po prostu tak reaguje, że on powtarza te słowa. Była naprawdę, widziałem, że radość w jej oczach, że była naprawdę pozytywnie zaskoczona, że on tak umie. Pozytywnie. A natomiast teściu, no to nie. To po prostu, no tak, no mówi, no to mówi. <laughs> To dobrze. Dla niego jest ważne, żeby po rumuńsku, bo wiadomo, że Karim nie będzie z nim rozmawiał po polsku. Ja myślę, że jak dojdzie kiedyś do takich sytuacji, że Karim coś powie do teścia po polsku, to teść będzie, jak to się mówi, no może zły, nie wiem, on będzie źle reagował, tak bym to ujął, że on mówi do niego po polsku, coś powie, bo teść nie będzie rozumiał, tak. A mama Any z kolei, no to jak Karim coś jej powie po polsku, to po prostu albo sama się <laughs> nauczy tych słów, no, albo po prostu będzie pytała, tak, no jak już będzie budował jakieś zdania, no to będzie się go pewnie pytała, Karimku, co? Tutaj się nie odmienia imię, tylko będzie mówiła Karim, to powiedz, co żeś powiedział teraz po rumuńsku, <laughs> żeby babcia zrozumiała.
No, także tak to jest, no. To mnie bardzo cieszy. Najbardziej właśnie reakcja mamy Any na tą całą sytuację, jak Karim się rozwija, jak właśnie mówi po polsku, jak się uczy tych słów. No i trzeba być pozytywnie nastawionym właśnie do tego, że ona tak to odebrała. Także tyle właściwie. Pokażę Wam jeszcze wschód słońca. Zobaczcie, jaki ładny wschód słońca. Specjalnie szedłem tędy, żeby miał go za sobą, za plecami, bo takie ładne jest to niebo dzisiaj, że naprawdę mi się podoba. Zrobimy taki delikatny zoom tutaj na pola nicości. Naprawdę coś wspaniałego. A ja wracam jeszcze teraz do domu za chwilę. No i tam będę chciał jeszcze Wam pokazać Karima na zakończenie. No i zrobię jakieś podsumowanie tego dzisiejszego vloga. Wstałeś, śpiący królewiczu?
<laughs> Morning face.
Jesteś zaspany? A ona mówi, że mam poranną twarz. Daj buziaka.
A cere tata aici? Cere tata aici?
<laughs> Karim, kto tam puszcza bąki o poranku, co? Co to masz? Ciasteczko takie bez cukru, tak? Takie będziesz sobie tutaj jadł? Jedz sobie w takim razie. Zrobisz jakieś au na zakończenie tego vloga, czy nie? Zrobisz au? Zrób au. Karim, jesteś zaspany jeszcze? Halo, na co tam patrzysz? Co tam? Nie, tam nie ma nic ciekawego. Co tam jest? Sprawdzimy? Karim, tam nic nie ma takiego ciekawego, co by miało przykuć twoją uwagę. Będziesz jadł? Będziesz jadł taki twarożek zrobiony, tak? Po domowemu? No to jest, smacznego ci życzę. Smakuje ci? Dobre? Tak? <laughs> No to dobrze, to się cieszę. Jesteś uśmiechnięty. Wracasz do życia, tak? Piątka, proszę, pięknie. No i to jest wszystko w tym dzisiejszym vlogu, co wam chciałem pokazać tutaj, opowiedzieć, jak Karim właśnie mówi, jaka była reakcja mamy Any na to, że on właściwie zna polski, że rozumie po polsku, także ja jestem bardzo zadowolony. Co więcej, urodziny Any. No i mieliście okazję właśnie zobaczyć, jak <laughs> słychać Karima tam, mami, jak spędziliśmy też z Aną chociaż chwilę razem, tak? Także to by było na tyle, jeśli chodzi o tego vloga. Jeżeli Wam się podobało, to piszcie komentarze, jak Wam się nie podobało, to też piszcie, co było nie tak. Zostawiajcie oczywiście łapki w górę, no i subskrybujcie ten kanał. Mam nadzieję, że takie vlogi będą częściej powstawały, że będziemy mieli okazję więcej nagrywać po prostu wspólnie takich rodzinnych filmów. No i co, tego bym sobie po prostu życzył. Wam życzę miłego dnia, czy też wieczoru, niezależnie kiedy oglądacie ten dzisiejszy film. No i zdrówka przede wszystkim. Do zobaczenia. Pa, pa. Dobra woda, Karim, tam słychać wodę, jak mama leje w kranie. A tobie smakuje taka woda z filtra? Czy nie? Powiedz woda. Czy nie powiesz? Jaki jesteś zaspany jeszcze? Kra? Zobaczyłeś tam kra? No to kra to jest ptaszek. A ja się pytam, czy woda. Powiedz woda.
Powiedz woda do widzów na zakończenie. Do, brawo! <laughs> Jaki ładny uśmiech. Ładna buzia. Do zobaczenia, papa.